Cześć, siemano, tutaj Filox i ty i dzisiaj, jak wam mówiłem, będziemy nagrywać Ligę Mocy. A nie grałem specjalnie dla was, więc będziemy lecieć z tym koksem łapem koncie. Jak wiadomo, to solo. O. Dajcie mi solo, a nie drużynowe. Co lubię. Ten zwrot. Kto tu by mógł być dobry? Tych, których mam. Co ludzie? Lu raczej nie. Nito też nie. Dobra, czekajcie. Zabierzcie mi ten napis. Chyba wybiorę Tika. Bo ja gram dobrze Tikiem. Tiku, fiku, miku. Hi, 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 hiku. Tiku, miku, fiku, hiku, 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 hiku. No dawaj, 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 dawaj. No dawaj, tylko zabierasz mi czas. Na odcineczku. Elwina Barbarina, co? Przygotuj się, przygotowuję się. No. Lecimy z tym koksem. Kurde. S, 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 S. Du, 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 du. Ja tu będę nam bronił. Au. O, ktoś idzie. A, umieram. Diciek. Diciek to nubek. Czy ktoś tam ważył się wejść? Jak tak, to niech umiera. Aha! Ale to mam. Małego ojca. Ez. Pierwsza gierka. Zrobiona. Teraz kolejna. No i przypominam, zostawcie łapkę w górę. Biku, tak? No i umieraj tak gnoje. S, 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 S. Widzicie, jaki Ticzek jest dobry?
Za każde rzucenie leczenie. A, zostaw mnie, debil. Ja mam na kolcie piłpa, widzieliście? A nie, nie widzieliście. Bo sobie wziąłem tą odznakę epicką, a ja chciałem mega krabatika, ale mi się udało ten. Za to wydrobić tą, a ja bardzo chciałem tą, bo ona jest fajna. Ten pił pił. Ona jest nawet specjalną właśnie do Colta. Nie, nie. Tak! W idealnym momencie to zrobili. Drużyna niebieska, drużyna czerwona. S, S, Z, wina. Toffee Treble. O. Dobra. To gramy z Marcelem. Marcelek TTV. Oni słaby koniec. Dobra, lecimy. On wchodzi. Dobra, ja zagram jeszcze gierkę, zanim on wejdzie. Pojedynki z książkami. Kiełek. Blokada tik. Tak. Nie biorę Kiełsona. Ja będę brać kiełeczka. Ja wiecie, dlaczego w odcinkach nie było słów, bo kiedy tak na przykład rozmawiałem przez Mesa, to nie ma, głos się psuje i ten, nie możemy rozmawiać, więc... Matko, no to za gnój, nie. W końcu ja. No dawaj. No nie umiał nic wybierać.
Co? Kruk? Colt? Dobra, ten Darryl by im coś dał, jakby tylko miał ten większy poziomek. Tak to im w ogóle nic nie da. Dostań się do gorącej strefy. Pozwól przeciwnikom dojść do gorącej. Dobra, dobra. Boom. Dodajcie. You dead. Dobra, ja się leczę. Tak. Nie. Nawet coś ty zrobił. Jak... Oj, dobra. Umieracie. Umieracie. Ez. Ja ci pomogę tu zaraz. Dobra, już lecę z tobą. Edgi. Ez. Oła, to boli. A, boli. Ała. Ratunku, pomocy, ulta leci. My to przegramy. My to przegramy. My to przegramy. Nie. To przegramy. Nam się... Nie, nie. Dobra, L. Teraz się postaram bardziej. Bardziej, J, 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 J. J, J. Tylko żeby w linii nie staliśmy, jak Colt będzie strzelał. Ez. Lub nie! A nie, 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 już mi rozwalił tu. Nie. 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 O Jezu, jeszcze. S.
On tak marnuje te ulty. O. No nie, znów to przegramy, no. No właśnie. Jak już to, jak będzie za długo, to wam wytnę, może koniec. Jeszcze Przegraliśmy. Przegraliśmy to. Na pewno to ja to na tym... I tak im to już nic nie da. Stanie na tej gorącej strefie. A nie mówiłem. A nie mówiłem. A nie mówiłem. Dobra, dajcie mi tu wyjście. Ej, no gdzie on? Nie ma go. No więc szkoda, że nie pograłem z nim. Napad. Ale dobra, szalone wagoniki też mogą być. No popo. Jakiś. No ja sobie wybiorę kolcisza. Będę chciał wam pokazać moją emotkę. Piu, piu, piu. Ona jest mega. Piu, piu, piu. Dawać, patrzcie, już wam czas mija. Ten Amber leci. No, Amber jest mocny. Ten blokada na Belle XD. S. I tak mam szóstą mocną, więc dobrze będzie mi szło. El Primo. Dlaczego on wybrał El Primo? My mamy na długo tylko ten kat i będzie tu coś. No Morty! No to za debil. Ej, dobra, to ja będę wam wycinał te wybieranie. Dajcie, ja też będę chciał wybrać. No! Wybieraj go, gnoju. No właśnie. Teraz ty szybko i później ja będę.
Ech, ech, ech. No nie wybieraj tylko no to tego. El Primo. Tylko nie El Primo. Nie, wybrali mi Colta, debile. Chciałem pokazać emotkę, kurde. Kogo tu teraz wziąć przez to? A, będą mieli za swoje. Nie! <laughs> On wybrał El Primo. El Primo jest głupi. Dobra, już jestem. Było cięcie, jak widzieliście. Ja tu widziałem, że on wybrał El Primo, a to było takie głupie. Mi jeden gościu mi zabrał tego Colta. Wkurzyłem. Ja tu pójdę, zrobię sobie tego ulta i... A, wiedziałem! Już miałem strzelać tam. Nie, jak oni zabierają nam! Ale u nas też dobrze zabierają. Nie ma tak, jak tu jest Jessie. H. A. Nie ma tak. Nie. Jest! Jedna gierka zrobiona, teraz druga. Musi być potrwać taką minutkę, żeby było bez cięć jakby co. Ale wtedy mówiłem o tym cięciu, bo nie wiedziałem, jak będzie. No dobra, to wtedy to będzie wytnięte raczej. Bo tak myślicie, że ja już nie wiem, czy przepowiadam w przyszłości, albo o co chodzi, ale no mówię takie, bo wiadomo, o co chodzi. Chyba wiadomo. Wiadomo tak, jakby nikt miał nie zrozumieć i tak. To już po co mi to. Dobra, Ezi. <laughs> I co, i co, i co, i co, i co, moje działko tu jest. Co za Ezi z nich. Nie, nie, <laughs> ona już używała tego ulta, jakie to Ezi. Dobra, moje działko tu będzie chroniło. Ten no. Ała, dobra, boli, boli.